Cześć! Przed Wami kupione na zamówienie 2016 rok Audi A3 dwulitrowe turbo Quattro. Gorący temat w ostatnim czasie, tak jak ten kolor na żywo naprawdę jest świetny. Omówimy sobie to auto, tym razem zaczynamy od tyłu. Dlaczego? Przód wygląda słabo. Często pytacie o jakiś deal, o jakąś receptę na sukces. Sposób jest tylko jeden. Im mniej chętnych do kupna, tym niższa cena. Czyli auto musi być brzydkie, nieładne, bez klucza, bez prądu, bez przebiegu, nieodpalające, bądź też tak jak tutaj, czyli rozebrane. Dla wielu z Was, osób prywatnych, taki widok jest straszny, jest to szok. Natomiast z punktu widzenia fachowca, zwróćcie uwagę, omówimy to sobie teraz tutaj. Jeżeli tylko tutaj będą części, to jest kwestia kilku dni i to auto będzie zrobione. Uderzenie centralnie, tak jak widzicie, jakiś słupek, widać to na masce. Auto zostało rozebrane do wyceny. Jest praktycznie goła, nawet nie ma tutaj żadnych śrubek, nic. Faktycznie może to być pewien kłopot, natomiast wszystkie śrubki, plastiki są dostępne w serwisie. Tak więc nie ma co płakać. Plusy. Cena. <laughs> Zaraz sobie jeszcze o tym opowiemy. Co do konkretów, zwróćcie uwagę, tak, podłużnica idzie prosto, natomiast sam kołnierz jest lekko podgięty na samym końcu. To wymaga na pewno korekty. Analogicznie jest z tej strony, może nie będzie tego tutaj tak widać z powodu tego zbiorniczka, ale ona również wymaga minimalnej korekty. Co więcej, reszta węży, plastików, to jest wszystko jest na pewno do przejrzenia, tak samo wiązki. Widzicie tutaj to pęknięcie? Akurat tu w tym miejscu idzie taki wąż, on jest tutaj na złączkach, tak więc bez problemu będzie można go wymienić. W tym miejscu wszystko jest dostępne w katalogach, a jeżeli komuś się nie chce szukać po katalogu, to tutaj jest nawet numer. Kolejna sprawa, przepustnica, tak jak widzicie, też jest do wymiany. Kolektor dolotowy wygląda w porządku, jest plastikowy, tak więc bardzo delikatny. Kolejna sprawa, o której musicie zawsze pamiętać. Widzicie miskę olejową? Ona jest plastikowa, tak jak w większości wagów, które mają dwulitrowe silniki. Reasumując, wygląda to bardzo słabo. Natomiast w praktyce tutaj po prostu brakuje części i trzeba to poskładać. Zwróćcie uwagę, wszystkie węże, opaski, kostki, wszystko jest. Natomiast po prostu brakuje nam części. Wejdźmy na szybkości do środka, zobaczmy, co się dzieje, co jest grane. Samochód jest bardzo ładny, bo ma tylko 20 tysięcy mil. Okej. Cicho. <laughs> Samochód ma tylko 20 tysięcy mil, jest bardzo ciekawej opcji wyposażenia Premium Plus, dodatkowo ma dokupionych kilka bajerów. Do pełni szczęścia według mnie brakuje tutaj sportowych foteli, takich kubełkowych, natomiast nie jest źle, to znaczy mamy tutaj panoramę, czarny sufit, przede wszystkim całe poduszki, O czym jeszcze warto wspomnieć? Czujniki martwego pola, bank audio. Samochodu raczej nie odpalę, bo nie wiem, czy wiecie, większość samochodów, która stoi na Coparcie czy też na Insurance, one są tam od kilku miesięcy. W większości przypadków bateria jest słaba. Mamy tutaj nierozpoznany klucz, tutaj mamy kluczyk, standard w Audi. Ok. No, powiem wam, że może coś z tego... Nie, nie, nic z tego nie będzie. <laughs> Nie ma po prostu prądu, grzane fotele, fajny, naprawdę ciekawy samochód. Duży atut za to, że są całe poduszki. W Audi jest to przekichane, żeby te poduszki robić, z tego względu, że nawet jeżeli jest tylko kierowca, strzela wszystko, napinacze, pasy, nawet z tyłu. 41, coś około tego, około 41 tysięcy złotych już pod domem, zostaje tylko akcyza i naprawa. Myślę, że w okolicach 50 kilku to auto będzie w pełni naprawione. Samochód oczywiście jest jezdny. Przed chwilą go odpalałem, podjechałem kawałek, tak jak widzicie. Płyn troszeczkę wyciekł z chłodnicy. Biorę się za starter i parkuję. Jeżeli szukacie czegoś podobnego, dajcie nam znać. Wiem, że auto może nie jest za piękne, ale z punktu widzenia fachowca naprawdę uwierzcie mi, ciekawy kąsek. W szczególności całe poduszki, tak więc robota tylko przodu, reszta odpada. Jeżeli szukacie czegoś podobnego, dajcie nam znać. Kupujemy auta na zamówienie. Trzymajcie się, pozdrawiamy.